Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani, witajcie 4 października w piątek. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Kochani, z całego serca dziękuję wszystkim, że jesteście. Za wszystko, za każdą wiadomość, za każdą łapkę, za to, że decydujecie się i zgłaszacie do mnie na sesję czytania Kronik Akaszy. Słuchajcie, to jest dla mnie ogromny zaszczyt móc zabrać Was w podróż do Waszej duszy. Kroniki Akaszy to jest taka przestrzeń, to jest taka baza danych, to jest taki twardy dysk duszy, gdzie zapisane są wszystkie informacje, co się z duszą działo, co się z duszą dzieje. Jest też plan na duszę, co się z duszą będzie dziać. Ale pamiętajcie, że my jesteśmy człowiekiem. Jesteśmy taką istotą, która dostała umysł. Nie tylko czucie, ale też myślenie. I my mamy się nauczyć współgrać czucie z myśleniem, żeby podejmować decyzje zgodne z drogą naszej duszy. Zdarza się, że podejmiemy decyzję i pójdziemy zupełnie w innym kierunku, ale co nie oznacza, że my nie wrócimy na te tory, że my nie doświadczymy tego, co sobie dusza zaplanowała. My doświadczymy, wszystko doświadczymy. Cały plan duchowy zacznie się spełniać. Tylko na przykład raz możemy iść na skróty, raz możemy iść pod górkę, raz możemy iść krętą drogą, a raz możemy iść prostą drogą, żeby doświadczyć tego, co sobie zaplanowaliśmy. Także zapraszam, kochani, też z całego serca. Muszę się pochwalić moją karuzelą z aniołkami. Jest po prostu przecudna. Widzicie, jak można radość aniołom sprawić od rana, na karuzelę je wsadzić? Niech się chłopaki pokręcą. Tak, kochani, z aniołami tak w ten sposób rozmawiamy. Normalnie to są nasi przyjaciele. Proście anioły o pomoc. Proście, dziękujcie im za to, że są przy was. To są istoty światła, które są tutaj po to, żeby nas wspierać. Z aniołami rozmawiamy jak z najlepszym przyjacielem. Słuchaj, stary, potrzebuję, załatw mi to, to, to i to. Nie mam czasu dzisiaj, ale też proszę Cię, opiekuj się mną, opiekuj się moją rodziną. Ja Ci dziękuję za to, że zawsze przy mnie jesteś. Proście anioły o wsparcie, proście o siłę. Wiecie, każdy dzień, który jest nam dany, obojętnie czy tam za oknem pada deszcz, czy świeci słońce, to, co masz w sercu, jest najważniejsze. Jeżeli w sercu jest słońce, jest wdzięczność za nowy dzień, bo nie wszystkim ten nowy dzień jest dany, pamiętajcie. To już jest radość i szczęście. A zróbcie dzisiaj tak, żeby to był najfajniejszy dzień, W tym tygodniu. I tak codziennie. Co ja dzisiaj mogę zrobić, żeby ten dzień był świetniejszy od wczorajszego? Może dobry film? Może coś zrobię dla siebie? Może gdzieś siebie zabiorę? A może sobie pójdę na fajne lody? Albo wypiję świetną kawkę? No bo co? Bo my tu, tak? Kto ma kawkę, pije kawkę, kochani, ze mną. Także to jest... Zróbcie dla siebie coś. Jeżeli słyszycie pragnienie, muszę to powiedzieć. Na jednej z ostatnich sesji było pytanie, czy mam napisać książkę. Słuchajcie, przyszła dusza z gotowym tytułem, z gotowymi rozdziałami, z tytułami, ze wszystkim. I pyta się, czy ma napisać książkę. Nie wiem, jak ten pomysł długo, długo w głowie tam rozkwitał i dojrzewał, ale wyobraźcie sobie, łączymy się na drugi dzień, a tam już jest 12 stron książki. Powiem Wam, że o aniołach to będzie książka. To będzie coś przepięknego, coś cudownego. To będzie coś niesamowitego, bo czucie tej duszy też jest ogromne. Nie wszyscy mamy takie czucie. Nie wszyscy. Ale od czego to zależy? To zależy od wieku duszy. To zależy od tego, jak jesteśmy otwarci na tą przestrzeń anielską, bo to my się mamy otworzyć na prowadzenie. Aniołowie, oni są cały czas otwarci. Tylko to my mamy dać dostęp do siebie. Oni tylko czekają, kiedy my powiemy: ej, chodź tu, przyjdź się mną zaopiekuj. To wcale nie trzeba modlitwami. To normalnie po ludzku z nimi rozmawiamy. Oni i tak oni potrafią zrozumieć naszą energię. To, co my już mamy w głowie, to anioł już wie. I wszechświat tak samo. Energii się nie oszuka, kochani. To nie ma tak, że ja sobie tu będę myśleć wdzięczność, wdzięczność, a w sercu mam tyle jadu, że sąsiadkę jak spotkam, to ją wzrokiem zabiję. Tak nie pójdzie. To, co mamy w sercu, to mamy na zewnątrz. Więc jeżeli czujemy jad, czujemy złość, czujemy nienawiść, to to będzie przychodzić w różnych postaciach. To niekoniecznie ludzie muszą do nas tak czuć, ale po prostu życie może nam się tak układać, że my nie będziemy potrafili poczuć szczęścia. Bo zbiegi zdarzeń, które są zbiegami zdarzeń, będą takie, że to szczęście będzie nas omijać. Tak, moi drodzy. I to tylko i wyłącznie na nasze własne życzenie. Obfitość świata, ona nie ma granic. We wszystkim. W miłości, w finansach, w pracy, w dzieciach, co tylko byśmy chcieli. W partnerach. Oczywiście. Ale jeżeli celem duszy jest doświadczyć w tym życiu bycia samym, po prostu przez ileś wcieleń, przez 100 wcieleń szłam cały czas w związkach. Kurczę, jakie to męczące. Może ja w tym życiu chcę pobyć sama.
I tak sobie dusza zaplanowała. W tym wcieleniu chcę pobyć sama. Jak zaakceptujemy tą sytuację, pogodzimy się z tym, że jesteśmy sami, że nie mamy partnera. No świetnie, no dobra, no mam być sama, to jestem sama. Tą uwagę, którą poświęciłabym komuś, poświęcam sobie. Daję wszystko sobie to, co najlepsze. Nie warunkuję swojego szczęścia od tego, że będę kochana przez drugą osobę. Albo że będę mogła kochać drugą osobę. Jeżeli chcesz kogoś pokochać bardzo, pokochaj siebie. I wystarczy. I wtedy tak się wszystko odmieni, jak ty już zaakceptujesz ten stan, że jesteś sama albo jesteś sam, że wszystko wkoło ciebie no jest takie, jakie sobie właśnie zaplanowałam, to słuchajcie, to się wszystko tak odmieni, że partner może przyjść w przeciągu chwili. Dosłownie w przeciągu chwili. I ty powiesz, nie, no teraz to ja nikogo nie chcę. No przecież mi jest świetnie być samym. No jak? No teraz, jak ja już sobie tutaj wszystko poukładałam, że ja jestem sama, że jest tak świetnie, to ktoś mi się pokazuje, hello, w wszechświecie. I tak się dzieje, kochani. Tak się dzieje. Najważniejsze co? To zaakceptować daną sytuację. Bo kiedy wysyłamy sprzeciw, to znaczy, że bardziej chcemy tego doświadczyć. Bardziej. Kiedy przyjmiemy to, co mamy, kiedy zaakceptujemy to wszystko takie, jakie jest, ja nie wiem, czy wy widzicie, ale tu leci kadzidło jest. Ach, już teraz. Tak pięknie dym równo leciał. Jak zacznę mówić, zobaczycie, co się będzie działo. Widzicie? A jak nie mówię? Poszło prosto, pięknie. Kochani, jak zaakceptujemy te wszystkie sytuacje, które są wkoło nas, że teraz jest tak i tak, że moja dusza doświadcza tego i tego, to zobaczycie, co się zacznie dziać. To jest plan twojej duszy. Nie akceptując tego, co się dzieje, nie akceptujesz planu swojej duszy, czyli sprzeciwiasz się samemu sobie. A dusze chcą przeżywać, dusze chcą doświadczać, bo przez to, że my doświadczamy czegoś, my wzrastamy. Dusza ewoluuje, dusza przeskakuje na następny stopień. A przeskoczy ileś stopni, to przeskoczy do kolejnego wieku duszy. To, że się ktoś wciela 1000 razy na ziemię, to nie znaczy, że jest starą duszą. Stara dusza to jest ta dusza, która odhacza po kolei swoje doświadczenia. To taka lista jest doświadczeń i sobie aha, w tym wcieleniu zaliczyłam to, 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 to. To na to wcielenie biorę sobie to, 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 bo chcę sobie to przypomnieć i to, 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 bo chcę doświadczyć.
Zrobię live'a, wiecie, w sobotę. W sobotę czy w niedzielę? W niedzielę zrobię, jak już będą się wszyscy przygotowywać do pracy. Zrobię live'a na temat planu duszy i jak to jest w planie przedurodzeniowym, między wcieleniami, jak to jest też z duszą po śmierci, jak się spotyka ze swoimi opiekunami. Skąd to wiem? Nie wiem. Trochę z przeczytanych książek, ale trochę gdzieś z wewnętrznej wiedzy. No i z czego? No z rozmów w kronikach Akaszy z mistrzami. Jak ja ich pytam, oni mi opowiadają. To jest niesamowite. W poniedziałek ruszamy z pierwszą grupą kursu, kochani. Cudownie po prostu. Ja się już nie mogę doczekać. Taka jest ekscytacja, że wow. Co karty chcecie nam powiedzieć na dzisiaj, na piątek? Jaka wiadomość? Wzięliśmy sobie do ręki anielskiego, wzięliśmy. Wzięłam sobie do ręki anielskiego tarota i wyskoczyło nam, kochani, wyskoczył mi świat. Archanioł Michał, <laughs> zobaczcie, no przecież on nas nie opuszcza, kochany nawet tutaj się znalazł. Dobrze wykonana robota, radość, zadowolenie i nagroda. Ścieżka ku oświeceniu. Taka karta nam na dzisiaj wyskoczyła, ale też wyskoczyła nam Królowa Powietrza. Niezależny, doświadczony, realista, dowcipny. Podejmowanie neutralnych decyzji, oczyszczenie się z tego, co ci nie służy, dostrzeganie humoru w sytuacji. Tak, to nasze anioły kochane. No to mamy dzisiaj duet niesamowity, Królowa i Archanioł. A co tam niech jest? I kochani, anioły zsyłają Ci tę kartę, ponieważ właśnie udało Ci się dokonać czegoś, co będzie miało wielkie znaczenie. Tym samym gratuluję Ci dobrze wykonanej pracy. Jesteś gotów, by pójść dalej i dokonać czegoś nowego. Ciesz się przepełniającym Cię uczuciem spełnienia. Pozwól sobie na otrzymywanie pochwał za to, czego udało Ci się już dokonać. Wzrosłeś w sensie duchowym i osiągnąłeś nowy poziom w rozumieniu wszechświata. Doświadczyłeś wspaniałego oświecenia i rozszerzyłeś ramy swojej świadomości, dzięki czemu możesz czuć wielką radość i zadowolenie. Odczuwasz prawdziwie znaczącą wdzięczność. Kochani, ten świat to jest, wiecie, takie otworzenie okna szeroko na świat. Otwieram się w świecie na Ciebie. Zapraszam Ciebie do siebie z Twoją pełną obfitością, ze wszystkimi dobrami. To jest tylko, kochani, i wyłącznie od nas uwarunkowane. Co my sobie zrobimy? A teraz uważajcie, wzięłam książeczkę do ręki i co? Tada, Królowa Powietrza, bo aniołowie wiedzą, że ja nie mam czasu już dzisiaj.
Twoja umiejętność podejmowania klarownych wyborów jest potrzebna właśnie w tej sytuacji. Zobaczcie, jak to jest powiązane z światem. Otwórzmy się na świat. Wyjdźmy z tych swojego ciepłego błocika. Powiedzcie świecie, jestem. Jestem gotowa, jestem gotowy. Dawaj, robimy coś. Przejrzyj to, co kryje się za codziennym porządkiem. Nadszedł czas, byś wyrzucił ze swojego życia każdą rzecz i każdego człowieka, który nie służy wyższemu dobru. Nie trać z pola widzenia humoru kryjącego się w życiu. Z tym wyrzuceniem to tutaj tak delikatnie, wiecie? Lepiej tej osobie podziękować i grzecznie w taki, wiecie, dyplomatyczny powiedzieć mu do widzenia w taki, wiecie, mocny sposób. To trzeba zrobić tak, żeby pomyślał, że wysyłamy go w najlepszą podróż dookoła świata. Ludzie, ktoś z niesamowitą intuicją i spostrzegawczością dotyczącą zarówno sytuacji, jak i konkretnych ludzi. Osoba obdarzona fenomenalnym intelektem, bystrym rozumem i szczerą osobowością, która nie traktuje życia zbyt poważnie. Perfekcjonista, nieskłonny do osądzania. Dodatkowe znaczenie tej karty. Potrzeba oczyszczania przestrzeni wokół siebie. Mądrość przytłumiona doświadczeniami z prawdziwego życia. Ugrzęźnięcie w romansie. Co za romans. <laughs> Może ugrzęźnięcie w romansie z aniołami? Kto to wie? Ale czy to dobrze, czy to źle? Kto to wie? Kochani, cudownego piątku życzę. Życzę Wam uśmiechu na twarzy, słońca w sercu i niech tak się dzieje. Przytulam Was bardzo mocno. Magda.